I was born to tell a lie. I can never change your mind. Even though I told the truth, there was nothing I could do, nothing I could do. Now the poison's on my tongue. There's no
Siema wszystkim, dzisiaj nagrywam dla Was moją leniwą niedzielę, czyli Sunday Routine, a właściwie Lazy Sunday Routine, a właściwie dzień nic nie robienia, czyli który rzadko mi się zdarza, ale chciałam go nagrać, bo fajnie jest sobie poleniuchować, co nie? Okej, wstaję zazwyczaj w niedzielę, o której chcę, bo nie ustawiam sobie budzika. Bo to jest jedyny dzień, kiedy, wiecie, można sobie odpocząć, no i trzeba też posprzątać. Ale sprzątania chyba dzisiaj Wam nie będę pokazywać. Um, no, zaczynamy dzień od herbatki. Dobra, czasami muszę jednak pokazać Wam, jak sprzątam. Ja cały czas sprzątam! Robimy herbatę. Dobra, teraz najbardziej lubię pić taką herbatę Kusmi Detox. Mam ją tutaj gdzieś schowaną, zaraz Wam ją znajdę. Gdzie ona jest? Tu. Żółta. Jest pyszna.
there's no battles to be won. You were always on my mind.
No i jak się wszystko pierze, zmywa, to ja wskakuję z powrotem zimą do łóżka. Jakby to było letnie mm, Sunday routine, to pewnie bym robiła coś innego, ale tak naprawdę najbardziej lubię leżeć w łóżku, szczególnie jak dużo podróżuję. Po prostu uwielbiam siedzieć w swojej sypialni, mam to wszystko tak śliczne, białe, białe ściany, białe łóżko, biała pościel. Teraz y, trochę przearanżowałam, pewnie pamiętacie, jak kiedyś miałam urządzone, no to byłam właśnie ostatnio w Ikei. I wiecie też, że wiele razy działałam z Ikeą. Ja ostatnio też byłam u nich na evencie, no i załatwiłam sobie właśnie teraz troszkę koloru różowego w sypialni. Więc mam różową pufę, różowe takie poduszki, więc jest troszkę taki inny akcent, ale to mi się tak podoba, jak fajnie mi, wiecie, dodaje takiego, takiego akcentu dziewczęcego do mojej sypialni. Też sobie zmieniłam trochę dywany. To jest taki print nowojorski i to chyba jest jeden z nowych dywanów z Ikei, sama nie wiem. Ale zawsze widziałam takie w tych serialach nowojorskich, Gossip Girl i tak dalej. Tak mi się skojarzyło, mówię, ale mi się podoba, strasznie to chcę. <laughs> Więc jak już sobie wejdę do tego łóżka, to lubię robić sobie wszystko i nic. Najbardziej lubię siedzieć na komputerze i oglądać inspiracje. Teraz jest e, luty, więc zaraz zaczyna się znowu Fashion Week i e, bardzo się interesuję pokazami, wiecie, i tak dalej, ale zaraz wejdą kolejne trendy jesienno-zimowe e, na rok siedemnaście osiemnaście, więc ja lubię sobie oglądać pokazy mody na wiosna-lato dwa tysiące siedemnaście, które już widziałam i pokazywałam wam we wrześniu, ale lubię się nimi inspirować. Więc najchętniej, jeśli chodzi o pokazy, to wchodzę na stronę po prostu Vogue'a, e, bo kiedyś była strona style kropka com, która była najlepszym portalem, jeśli chodzi o pokazy mody, po prostu wszystko tam było, a teraz e, jakiś czas temu, już chyba dwa lata minęło od tego momentu, e, Vogue przekupił style kropka com i zamienił to w Vogue Runway, więc wszystko śledzę na Vogue Runway, oglądam sobie tam różne zdjęcia z pokazów i tak dalej, i tak dalej. Wiem, że pewnie myślicie, że jestem modowym freakiem i oglądam tylko pokazy mody, ale to nieprawda. <laughs> Bardzo lubię <laughs> robić też inne rzeczy. Ogólnie, i zaraziłam też Asię, co nie Asia, Asia już wie, co powiem. <laughs> Oglądam teraz cały czas na Netflixie, znaczy już obejrzałam cały sezon, ale po prostu spędziłam właśnie nad tym cały weekend mój nowy ulubiony serial, czyli seria niefortunnych zdarzeń.
Look away, look away. Were always on my mind, chasing love in summertime.
W ogóle powiem wam, bo wy zawsze pytacie, co, skąd mam. Ym, to opaska na oczy to jest z Zary. Później cały looki mam z Oysho. I kapcie również są z Oysho, spodnie. Do tego taki, taki, taka narzutka, żeby mi nie było za zimno i taki top z koronkowym wykończeniem z Oysho. Makijaż brak, więc tu nie ma co opowiadać. No i mój pokój. Jeśli chodzi o moją sypialnię, no to wszystko musi być białe, ale no tak, szafa jest tu wbudowana biała, tak było w mieszkaniu, ale mam, od zawsze mam te super zasłony szare i to są przyciemniane zasłony, które specjalnie nie wpuszczają światła i mam tu jak wampir, sztuczne światło albo ciemno. Uwielbiam tak, bo wtedy łatwo się zasypia i wiecie, mam dużo świateł za oknem. Tak samo rano, wschód słońca, mega daje słońce, więc wolę mieć takie przyciemnione zasłony. Później e, tak, narzutka jest takiego misia, pościel mam z lnu, biała, obowiązkowo biała. Poduszki są z kompletu, białe lniane, które mają takie detale, knociki. Zobaczcie, takie tutaj są te knociki. Różowe poduszki, dywan w print tak zwany nowojorski, e, takie sztuczne futerkowe e, dywaniki.
Złoty stolik, który dostałam od mamy na urodziny. Wszystko wiadomo, Ikea. E, tutaj teraz też są w Ikei takie ładne flakoniki, takie, zobaczcie, boho. Mój nowy ulubiony case. <laughs> Kubek klasyk. Lampa również z tej kolekcji w stylu retro. Podobają mi się bardzo, bardzo palmy, więc wsadziłam sobie teraz też palmę do wazonu. No i tu moja pufa z moją kamerą, bo nagrywam się na dwie kamery.
Maybe you'll come back around. Baby, you gotta save me when
Dobra, jak już się należy w łóżku, to czas, do, aby przejść leżeć w wannie. <laughs> Słuchajcie, bardzo lubię robić sobie spa. Zrobimy taką ciepłą, relaksującą kąpiel, bo w tygodniu wiadomo, nie każdy ma czas, żeby właśnie zrobić sobie taką chwilę dla siebie. I ja też nie mogę sobie pozwolić na to, żeby każda niedziela była właśnie taka spokojna, idealna, relaksująca. Ale staram się, aby były czasami. <laughs> No więc zrobimy sobie taką przyjemną kąpiel, może poczytam książkę w wannie i może jakaś maseczka.
something will change your mind in time. I know it will. Some
Mam takie fajne uszy z Glowa, to sobie założę, bo one mi się fajnie sprawdzają właśnie, kiedy robię różne rzeczy z moją buzią. To sobie robię tak, tak i zapinam. Najchętniej przemywam twarz takim kremem, musem z Shiseido Ibuki i to jest ten Purifying Cleanser.
is beautiful.
Dobra, trochę wjechałam sobie w oczy, ale jak normalnie mam makijaż, to zmywam sobie ten też makijaż. Dobra, ręcznik. Czysta buzia! Super. Uwielbiam to, że mam takie uczucie takiej gładkiej, ale takiej napiętej skóry potem, taki jakiś lifting na twarzy.
I was born to tell a lie. I can never change your mind.
Dla piany dodaję takie pianotwory. Wiecie co, nie wiem gdzie ja to kupiłam, albo w Tesco, albo w Carrefourze. Ale to super działa i są różne kolory saszetek. Jest e, zapach pomarańczy, limonki i truskawki. O, biorę truskawkę.
Never change your mind. Even I told the truth, there was nothing I could do.
A co? Do filmiku sobie będę żałować. W paczce, jak byłam na szkoleniu w Dubaju e, u Kim Kardashian Mario Dziwanowicza, dostałam taki gift bag z różnymi rzeczami i dostałam tam kilka mask japońskich Tatcha. Nie znam tego. Pierwszy raz będę to testować. Nazywa się Luminous Deep Hydration Lifting Mask, czyli to jest bardzo nawilżająca, liftingująca maska.
Nothing I could do, nothing I could do. Now the poison's on my tongue. There's no battles to be won. You were always on my mind, chasing love in summertime.
Pod oczy nakładam sobie Eye Correcting Cream Shiseido. I właśnie zdałam sobie sprawę, że zrobiłam sobie dzisiaj jakiś taki japoński dzień, bo ta maska pod, e, na twarz była <laughs> japońska, Shiseido też jest japońskie, zmywałam tym. Ale dobra, dołożymy coś niejapońskiego, żeby nie było, że Japonia sponsoruje. E, Chanel Hydra Beauty Flash. Mówiłam Wam już o tym kremie, bardzo lekkim, mega przyjemnym, przepięknie pachnie. Jest to naprawdę jeden z moich ulubionych nawilżających kremów, chociaż mam ich sporo. Tadam! Gotowe. Teraz robimy zdjęcia z Asią Mario Testino Towel Series. Nie, żart, jestem zbyt brzydka na to. Na modelkę się nie nadaje, szczególnie bez makijażu. Dobra, dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku. Nie wiem, czemu mówię pożegnanie w ręczniku, ale tak właśnie wygląda moja leniwa niedziela. Może nie rutyna czasami, ale nazwijmy to rutyna. Ostatnio Wam się spodobała moja rutyna. No i to by było na tyle. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku. Jeśli mnie lubicie chociaż trochę, to dajcie subskrypcję proszę i dajcie koniecznie też łapkę w górę, a najbardziej czekam kit z subskrypcjami, serio. Ważniejsze dla mnie są komentarze, więc czekam na Wasze komentarze, jak Wam się podobał filmik, czy któryś z tych produktów lubicie, może polecacie coś, coś fajnego dla mnie do kąpieli, albo coś fajnego do obejrzenia e, właśnie w taką leniwą niedzielę. Dajcie koniecznie znać i do zobaczenia w kolejnym filmiku na moim kanale. Buzi!
I was born to tell a lie. I can never change your mind.
Tak wygląda moja leniwa niedziela.
There was nothing I could nothing I could
Niedziela. Nie. Lazy Sunday routine. Nie. Sunday routine.
There's no
Dobra. Lazy Sunday routine.
chasing love in summertime.
Baby, come back around. Baby, you gotta save me when.